Cześć, siemanko, witam już, nie wiem, chyba w dziesiątym odcinku z Seven Daysika. Kontynuujemy przygodę. Ostatnio co zrobiliśmy? Budowaliśmy tier cztery lokację tą szkołę, co jest tutaj przede mną. Wyciek był dobry. No i co, skarb mam nowy. Kurwa, wkurwiony. Jest dziesiąty dzień teraz i w sumie to przydałoby się w końcu zacząć przygotowywać do potencjalnego... Co to trzeba? P S wyszło. Nie wiem czemu. Idziemy na mapę skarbów na pewno. Przydałoby się powoli ogarniać jakąś chatę, coś takiego. Kurwa, są dzisiaj. Dawaj, dawaj, maleńki. Wiem, że chcesz. Dajesz, maleńki, daj mu, daj mu dwa. F P S mam wyświetlone. A nie wiem. Nie mam miejsca wyku. Nie wiem, czy jest dobre jechać tam. Nie wiem, chuj tam. Dwa. Coś fajnego, pa, ciach. O kurwa, ty, czekaj. O, dziesięć koła. Oj, dużo, ale nie mam miejsca. Kurwa. Części maczety, okej, pasują. Ammo, przyda się trochę tego. To nic nie warte. Dobra, chociaż tyle. Ej, czy jesteśmy na pustyni cały czas? To jest, o kur-, du-, duże to jest. Szczerze? Fajnie by było, jakbym znalazł przypadkowo nawet tego tradera. Pustyniowy. O, a to jest jakaś fajna lokacja chyba, się zapowiada. O, shotgun mężczyzn ręcz. Ale wkurwieni są wszyscy, ty. Go raz strzeliłem. Kurwa, muzyczka jakby jakaś nie wiadomo jaka afera była, ty. Tam dalej też coś jest. Tu jest lód chyba główny. O, siema. Od razu drop? No i co?
Oni się fajnie wykrwawiają. Ej, drop! Ja kojarzę tą lokację i drop gdzieś jest główny tutaj. Znaczy drop, loot room. Drop. A to może być afera ciężka, nie? O. Baseball. Ja tą pompkę? Po co ja tu mam? No i co skrapuj. O kurwa. To jest nic nie warte. Wszystko tutaj. A taki na mnie to jest sto dwadzieścia? pięćdziesiąt dwa. Nie warte to jest. Ale są, ale są wszyscy wkurwieni ostro widzę. Kojarzę tą, o, kojarzę tą lokację z tego, jak kiedyś grałem po prostu. To jest afera w chuj teraz. Jeden tylko. Ale oni są wkurwieni ostro, słyszę. O, o, tutaj jest loot room. Albo nie, tu. Tu się wchodziło w ogóle. Też jest jakiś lód. Oj. Oj. Wtedy można wejść. Nie ma co się ograniczać, kurde. Kundel. Ej, no nie gadać drop kolej. Kolejny. Tam rzucił, gdzie to jest? Kurwa niedaleko, trzeba po to podjechać też. Dużo was tu. Ja dostał H P. E. O ty suko mała. Ła! Tu jestem wkurwieni gdzieś. E, tu jest skrzynka, dobra, tu jest ten główny lód.
Uuu. Ej! Wyszedł! Szczerze nie spodziewałem się tego. Ja tak mogę też przejść? Oszustwo. Ej, dobra, nie spodziewałem. Nie spodziewałem się tego tak szczerze mówiąc. To jest jakaś bardzo duża afera. O, tu są jakieś chłopaki. A wy nie mogliście tak obejść po prostu? Teraz przejście z tego, co mi się wydaje. Części pałki, cie? A raczej bardziej mi się to przyda niż kurwa. Red Reaper Kita mogę dać tutaj nawet. Nie jest problem, ale tak. Problemem na pewno będzie to, że tu jest za dużo rzeczy po prostu. Ja bym o tym zapomniał, to byłaby... Pa, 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 tu coś jest. Aha. Okej, ciekawego, dobra, tu jest safe, trzeba o nim pamiętać. Jest to otwarta skrzynia, ale dobra. Czy zabawa jest tutaj? O. Ej, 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 kurwa, co to, co to?
Feralnie. Czemu on biega? Jeszcze gdzieś są moby jakieś. Oj, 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 to się przyda. Za co, kurwa? Za co? Nie wiem, kurwa. Legendary partsy, kurwa. Za dawno nie miałem. Ej, tu jest chyba dużo. Aha, okej. Ja wiem, jak to działa. Przeszedłbym całą lokację i miałbym iść... O, mamuśka! Mamuśki dawno nie widziałem. Mamuśki dawno nie widziałem. Całą lokację tu na górę i do tego. To ma sens. Tu raczej nic nie będzie tak naprawdę. Dobra, oprócz amunicji. O! Tu jeszcze będą itemki fajne. A najpierw, no niestety, niestety, a najpierw główna ta. Główną atrakcję. Zaczynamy od głównej atrakcji. Od głównej atrakcji zaczynamy. Okej. To jest jakieś przejście też? O, to jest ten. A tu coś może być. A nie ma. Jesteś, kurwa. Ej, ej! O, feral. Kurwa, jebane ferale. Ej, dobra, wystraszyły mnie w chuj, nie? <laughs> Te skórewki.
Kurwa, zawału bym dostał. O. Kurwy syny. Ja na razie nie będę otwierał, bo tu, tu chwilkę jeszcze posiedzę. Pierdzie. Co my tu mamy? Ej, dużo tego tu jest. Wyklak. No i siedem i pół koła. Ja pierdzielę. Ciach, na chwilę. Ciach, ciach, ciach. Mamy to. Oby coś dobrego. Kolejna mapa. Jak to wizja, tylko problem jest taki. Buty pirata. Się pięćdziesiąt wart. No i ta naktowizja to byś oddała, nie? No, od... odda. A się tu. Tylko fajnie. <laughs> Jeszcze tutaj. A tu jest tylko pięć tysięcy. Szybciutko pójdzie. I ostatni strzał. Coś dobrego, dawaj. Jeszcze tak. Tu w środku może być coś fajnego. Więc trzeba tam, znaczy trzeba, no wypadałoby tu podejść, zobaczyć, nie? A tu coś będzie fajnego. A śmieci. O. Nie widzę tradera. O, ale widzę ekipę.
Uch. Kurwieni. Dwie mamuśki tam są. Z tego co widzę, no. Eka. Oj. Szczerze? Trzeba zapierdalać stąd. Trzeba uciekać, bo jest dziewiętnasta trzydzieści. Coś tu ciekawego było? Nie. A oni tu zaraz wejdą. Nie blokuj się. Kurwa, nic ciekawego tak naprawdę. Okej, to... Drwala. Kurwa, no muszę to rozwalić, ty no. Jest tu ktoś. Jest afera. No muszę was rozjebać. To jest mamuśka feral, czy mi się kurwa zdaje tylko? Dostał z łopaty, kurwa. I dropa dał. Bez tepania gramy. No nie trafię tak chyba.
Dobra. Trzeba to rozjebać. Save na broń. I raz, dwa, trzy. Coś fajnego, błagam. Zajebiście. W końcu. Doczekałem się. Kurwa, doczekałem się. I tak się zastanawiam, czy jest w ogóle w tej grze. Piękna sprawa. Na tą stronę, a ja jadę tu. O, to jeszcze kolejny skarb jest. Kurwa, zajebiste to jest. Ja pierdzielę, ty, game changer. O kurwa. To jest jakieś też miasteczko takie. Gdzie on jest tutaj? Kurwa, zdychaj, chamie. Z niego fajnego poleciało? Nie. To fajnie. Moment. Ten co zaraz będę wywalać, bo to jest pewne, że coś będę wywalać. O kurwa. Co to kurwa za gówno? <laughs> Weź mi z tym idź. O, to zjedz, to deku. Mogę to otworzyć od razu? Od razu? Jest tu ten zombie idzie, kurwa. Szkoda mi tych witamin. Tylko pytanie, czy są one coś warte?
Dobra, inaczej. pięć witamin, osiem dych. A pięć tych. Bandaży. piętnaście. Ile witaminki? Nara. Mogę to odznaczyć? Dobra, ja jadę stąd, nie? Bo to jest ciężka. O! Kurwa, ty, no głupio wyszło, nie? Heh. E? Ej, to jest handlarz? Nie, to nie jest handlarz, to jest checkpoint. O kurwa, który to będzie tier? Tu, tu będzie fuj afera, nie? Nie, czwarty. Ja tu muszę przyjść kiedyś, nie? No te checkpointy są dojebane. Fajne rzeczy tu są. Ja pierdolę, tu diabły chodzą jakieś chyba. Trader. Tak? Tak. Mam tradera. Zajebiście, udało się. Dobra. Najważniejszy trader jest. A on mi się w ogóle pokazał na mapie? Znaczy... Daleko on do tego? Nie, ale to w następnym odcinku. Zajebiste to jest. Oj, ty, nie umarł. Nie umarł. Ty umieraj, kurwa. Ty, no nie mogę tego trafić, gówno. No kurwa. Kurwa mnie, nie?
Nie, zajebiście to jest. O! Dobra, czterdzieści sześć jest. No i co? Za dużo się w sumie nie działo. Fajną jedną miejscówkę zlutowałem, wykopałem skarb. Wziąłem znowu kolejnego dropa. No i jestem u tradera, nie wiem jakiego. U Boba? U Boba raczej to będzie Bob, okej. Trzeba będzie strzelać te itemków, bo kurwa no, że kół w miarę się robi niezłe. Te kół.
Saddle up, partners. The store's open for business, and we're fixing to show y'all a good old time.
Nie wiem, czy on nie jest od broni może? Buongiorno, Bobito!
There you are. What can I do for you today? Here's what I've got.
Czy ty masz coś fajnego? Lepiej mi powiedz. O tak, dużo książek ma. Znaczy może nie dużo, ale no. Granaty, kurwa. O. No tak, na pewno tak. Cel, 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 cel. Kurwa, sel, sel, sel. Tego nie. To mogę też selnąć tak naprawdę. Mogę walić to.
Come back soon. We restock often.
Czekaj, czekaj, Andrzejku. Bo ja tu nie skończył. Okej.
Check these out.
Okej. Jakoś w miarę to wygląda. I teraz tak. Żaluzje nawet są, to jest wszystko. Ile mam kasy w ogóle? dziewiętnaście koła. No i to mi się podoba już. O, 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 buongiorno. Biorę od razu.
Dobra, biorę książki jakie są.
You can't beat that with a stick.
No i coś, zajebiście. Pikuj. Jach. Też zjemy. Dobra. O, bankomat. O, i nie wiem, czy on nie ma czasem... Nie. Dobra, dzięki za oglądanko. Już pi- szósta. Oj, zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania. No i co? Trzymajcie się. Elo.